Siema, ziomki, ziomale, witam xantora na kanale Wiejskim Życiu nad Morzem. No widzimy się prawie codziennie teraz na moim telefonie Samsung Galaxy S7 Edge, no bo nie ma mnie przy moim komputerze, tak więc muszę nagrywać na telefonie. Mamy dzisiaj 26 luty, tak, 2021, piąteczek, no i mamy nową scenę zadań. Kochany farmerze, kukurydza to nie lada przysmak, nie tylko dla kur. Nasz uroczy kurczaczek próbuje zebrać jej jak najwięcej, przechodząc jednocześnie przez ruchliwe jezdnie i drogi, aby dotrzeć do domu. Ulice pełne są pojazdów, po rzece pływają liście lotosu, a torami mkną pociągi. Pomożesz kurczakowi bezpiecznie dotrzeć do domu, zbierając przy okazji kukurydzę? Jak zagrać? Uruchom wydarzenie poprzez scenę zadań. Możesz zagrać dowolną ilość razy dziennie, liczyć się będzie jednak twój najwyższy wynik z całego dnia. Wyniki liczone są na podstawie odległości przebytej przez kurczaka na ilości oraz ilości zebranej kukurydzy. Naciśnij ekran, aby pomóc kurczakowi poruszyć się naprzód. Przesuwaj palcem w lewo, w prawo lub do tyłu, aby pomóc ruszyć się w odpowiednim kierunku. Nie zapomnij zbierać po drodze kukurydzy. Ok. Przechodząc przez drogi, unikaj pojazdów. Stań na liściu lotosu, aby przekroczyć rzekę. Ok. Uważaj na pędzące pociągi. Ekran będzie poruszał się wraz z postępem gry. Nie ustawaj w ruchu, aby kurczak nie został zepchnięty z drogi. Jeśli tak się stanie, gra się zakończy. Nie wahaj się i idź naprzód. Idź naprzód. Tylko najwyższy wynik z całego dnia liczyć się będzie do sumy kurczakowych punktów. No to już wiem, to już wcześniej powiedzieli. Jeśli chcesz, możesz wymienić dukaty na większą liczbę punktów. No, wszystko zależy od ciebie. Sprawdź nagrody na liście nagród. Po odebraniu wszystkich nagród możesz nadal zdobywać pakiety kurczaka podróżnika. Powyższe informacje to przewodnik po grze, a ja mam do ciebie osobistą wskazówkę. Nie zastanawiaj się zbyt długo i graj tak wiele razy, jak tylko możesz, a szybko przekonasz się, jakie to proste. Pozdrowienia, Darek. Dobra, ciekawy jestem, czy większa ilość szans do grania to kupuje się za talary, czy można grać. Oczywiście na scenę zadań możemy pójść tutaj albo tutaj. Obojętne. Jestem ciekawy, czy tylko z wyspy można się dostać. Nie, z wyspy nie można się dostać.
Można tylko na farmie. No i mamy tutaj takiego kurczaczka. Ok, mam 0 punktów. Jakie są nagrody? Za 2,5 tysiąca punktów dostajemy żabę. Kurczaczka przebranego w żabę. Za 1900 punktów, albo tak, to są chyba punkty. Dostajemy ramkę. A za 1400 to chyba awatar. No i tutaj super konewki, OP, super nawóz i zwykły nawóz. Ok. I zobaczmy, o co tu chodzi. Ja jeszcze nie grałem, jak widzicie, jeszcze żadnych punktów nie mam. Jeszcze nie grałem, tak więc zaczynamy. No i tak, mam tutorial. Palec. Aha. Aha, o to chodzi. Mam przesuwać palcem, ok. Na razie idę przez las. <laughs> Ojejku. Aha, zbliżam się chyba do drogi, tak? Nie, jeszcze nie. Gdzie ta kukurydza? Gdzie ta kukurydza? Aha, tu jedzie pociąg. Zielone światło. O kurde. Trzeba szybko przebiec. Okej. Auta jeżdżą. A! Zacięło się! Dobra, jest kukurydza. Zebrałem kukurydzę, fajnie. No i teraz muszę wskoczyć tutaj. No i chyba się udaje. Kurde. A samochody. Okej. Poczekam sobie. O, teraz mogę przeskoczyć. Uuu, przejedzie mnie? Nie, nie, nie przejechał mnie. Okej. Szybko przechodzimy. Pyk, pyk. O, tu po tej drodze też karetka jeździ. O kurde! Mapa się przesunęła. I za 50 talarów mogę wykupić kontynuowanie. Okej, zobaczmy, wykupuję. Zamotałem się. No i teraz za dukata to już nie. Ile punktów zrobiłem? Chcesz opuścić grę? Tylko 123 punkty. Dobra. Jak ludzie zagrali? 620 punktów zrobiła Natalia. Eda 622. Czyli naprawdę można zrobić dużo więcej. Tylko trzeba po prostu wiedzieć, o co chodzi w tej grze. Okej. Naprawdę bardzo dużo ludzi zrobiło <laughs> dużo lepszy wynik ode mnie. 69 punktów. Nie, ja mam 123, no to takie na samej końcówce nie jestem, nie? Ale dobra, zobaczmy. Już, a, czyli już wyszedłem z lasu. Myślałem, że będę musiał iść cały czas przez ten las, nie? Okej, kukurycka wzięta.
Aaaa! Wpadłem, nie, wyjdź, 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 to bez sensu. Za szybko się zabiłem, zacznę sobie od początku. Okej. Ten pociąg bardzo szybko jeździ, to więc trzeba się bać tego pociągu. Ale to nie było sensu kontynuować, ja się bardzo brzydko zabiłem. No nie! No to jest coś takiego, kurde, czekajcie, to się jakoś zacina. To źle zrobili tą aktualizację. Jejku! Nie mogę, no. Ja pierdzielę. Źle jest zrobiona ta gra. Ona tak jakoś ten kurczak tak zamula, kurde. No i teraz ta woda. Trzeba wskoczyć. O, widzieliście, jak się zacięło? Masakra. Widzieliście, jak się zacięło? Ja chciałem skoczyć, a to takiego laga zaliczyło. Masakra. Może dlatego, że nagrywam na telefonie. FPS-y mi spadają przez telefon. Mogłaby ta ulica tak nie uciekać, jak ja przechodzę. Dobra, będę wchodził na szerokie deski. O, tu na szeroką deskę wejdę i... Okej, przeszedłem. Dobra, teraz pyk, pyk, pyk. O kurde! A tam kukurydzę nie wziąłem. No trudno. I tam po prawej też kukurydza do wzięcia była. O. I tutaj też kukurydza po prawej. Kurde. Fajnie by było do tej kukurydzy dolecieć. Jest! Wzięta kukurydza. Okej. Teraz... O! Jak to się stało, że zabiło mnie? To jest głupie, że ta mapa się przesuwa, nie? Czekajcie, kupię sobie, bo dosyć daleko doszedłem. Za $50 sobie kupię kontynuację. Aha. O, myślałem, że ta tarcza jest dłużej. Niestety, niestety, niestety. Dobra. Last chance. Ostatnia gra. Już nie będę dalej grał. Ostatnia gra. No ale ciekawa scena zadań, powiem. Bardzo ciekawa scena zadań. Dwóch kukurydz tutaj nie wezmę, bo... Aj! Ale ten pociąg szybko jeździ, masakra. On jest jakiś ekspres, kurczę, taki mega ekspres, to Pendolino, kurde, to jest.
Bardzo, bardzo szybki pociąg, masakrycznie szybki. O, no, znowu zlagowało. Widzieliście to. To jest, trzeba naprawdę poćwiczyć. Na pewno będę chciał osiągnąć lepszy wynik. I tak, scena zadań trwa 8 dni. Jeśli bym zdobył sobie te 123 punkty... Ech, nie, nie, to za mało, więcej muszę zdobyć. No bo jeśli bym, powiedzmy, 130 punktów zdobył przez 8 dni, no to nie zdobędę sobie tej dekoracji, bo to chyba dekoracja jest, nie? Czyli trzeba naprawdę się bardziej, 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 bardziej postarać. A ile kosztuje doładowanie? 1 dukat 50 punktów. No to... <laughs> Ale nie po to gramy, żeby wydawać dukaty. No mam tych dukatów 111, ale to była głupota wydawać, nie? Dobra. No i oczywiście dziękuję za oglądanie. Nowa scena zadań nagrana i pozdrawiam. Dobrze, że tutaj koniczynki nie zasiałem, bo jeszcze bardziej by lagowało. No ale oczywiście tyle. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, pozdrawiam. Pa, pa, tur, tur, tu, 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 tu. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału, jak jesteś nowym widzem z wiejskiego życia nad morzem. Zostaw łapeczkę pod filmem i trzymajcie się, pozdrawiam. Pa, pa, cześć. Tur, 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 tu, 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 tu. Pa, pa, pa.